Dzień dobry. Dzisiaj testujemy buźki krówki od Wedla. Otwieramy opakowanie. W środku znajdują się takie cukiereczki. Wszystkie są opatrzone znakiem zapytania, czyli nie wiemy, jaka jest buźka w środku, ale po otwarciu możemy to w prosty sposób sprawdzić. Jest to cukiereczek czekoladowy z czekolady mlecznej. W środku ma zawierać e, chrupki zbożowe. O, teraz widać. Zobaczmy. Chrupki występują, czucie pod zębami, ale troszeczkę się różnią, mm, troszeczkę się różnią od tego, co jest na zdjęciu. Tutaj widzimy dwie, może trzy na górze. Podejrzewam, że dwie, może trzy zjadłem. Ugryzę jeszcze kawałek. To samo. W smaku bardzo dobre. W smaku bardzo dobre, polecam do spróbowania. Pycha.